Odrę należy szanować i każdy wrocławianin powinien o tym wiedzieć. Przypominają o tym uczniowie ze stolicy Dolnego Śląska, którzy wzięli sprawy w swoje ręce, założyli rękawiczki i zaczęli sprzątać brzegi Odry. Mają po 11-12 lat, a już edukują innych, sprzątają i porządkują brzegi Odry. Uczniowie podkreślają, że śmieci jest bardzo dużo.
Jak ja zbierałem śmieci, to pani powiedziała, że ja mam szybciej to zrobić. A pamiętam jeszcze, jak pani powiedziała, że chodź szybciej, szybciej, to tyle tam było śmieci, że szok.
I jest naprawdę dużo śmieci. No i lepiej, żeby nie śmiecić. Są osoby, które śmiecą, no i trzeba po nich sprzątać. Najlepiej wyrzucać śmieci do śmietników i je segregować.
Ludzie mają koło siebie śmietniki, a po prostu wyrzucają je na trawę, na ziemię, do rzeki. I też miałam taką sytuację, że rok temu byłem nad morzem i z tatą sprzątaliśmy całą plażę, bo po prostu były śmieci i nie dało, po prostu tak zaśmiecone, że nie dało się chodzić.
Rzekę warto szanować, ponieważ jeżeli wyrzucamy śmieci do rzeki, to ona potem płynie to wszystko do Bałtyku i zatruwamy morza, ryby i jest ogólnie najważniejsze, żeby samemu nie śmiecić.
Mam jedną rękę złamaną, ale za to druga jest wolna. Mimo niepełnosprawności i tak można sprzątać, więc każdy moim zdaniem w wolnym czasie mógłby sobie wyjść, posprzątać.
O rzekę trzeba dbać. Akcja sprzątania została zorganizowana w ramach wydarzenia Recykling Rejs, która w tym roku świętuje 10 lat. Główną ideą akcji jest hasło „Posprzątaj po sobie i nie śmieć”.
Mamy bardzo dużo odpadów w środowisku wodnym. Te odpady do środowiska wodnego dostają się najczęściej z lądu. To, co zostawimy w lesie, prędzej czy później spłynie, spłukane deszczem, spłynie do rzeki, z rzeki spłynie potem do Bałtyku i mamy ogromne plamy morskich śmieci. My przeciwko temu protestujemy, ale przede wszystkim chcemy edukować wszystkich. Pamiętajcie, rzeka to nie miejsce na odpady.
80% odpadów z lądu trafia do rzeki. To wszystko, co mieszkańcy porzucą na lądzie, trafia prędzej czy później do wody.
W tym roku na dziesięciolecie zapraszamy naprawdę wszystkich do dołączenia się naszej akcji poprzez hashtag Recykling Rejs i zamieszczenie relacji na Facebooku. Każdy w każdym miejscu Polski ma możliwość włączenia się w naszą akcję.
W ramach akcji wystartuje także w piątek międzynarodowy spływ kajakowy z Wrocławia do Berlina.
Jeżeli komuś przyjdzie do głowy, żeby w ostatnim momencie dołączyć do spływu, w sumie jest to możliwe. Wystarczą chęci, wystarczy kajak, silna wola i, że tak powiem, zmysł organizacyjny.
Podróż zajmie 11 dni, a kajakarze pokonają blisko 500 kilometrów.
Jeżeli ktoś będzie chciał w każdym innym terminie popłynąć z Wrocławia do Berlina, to przecież może to zrobić.
Niekoniecznie płynąc z naszą całą ekipą. Zależy mi, żeby ten szlak po prostu żył, żeby ludzie i kajaki, łódki, motorówki, houseboaty odwiedzały zarówno Wrocław, jak i Berlin, żeby te dwa miasta połączyć rzekami, bo one są po prostu tymi rzekami połączone, bo rzeki nas łączą.
Cel podróży jest jeden, aby rzeki w Polsce i Niemczech były czystsze. Plan jest taki, aby co roku organizować taką wyprawę. Echo24, Marta Wrońska.